Witam Was, zapraszam do rozkładu na temat myśli, uczuć i zamiarów tej osoby, tego kogoś, kogo nosicie w swoim sercu, o kim myślicie, kto jest dla Was ważny, co tutaj energetycznie się pod tym wszystkim kryje, o czym karty będą chciały Wam powiedzieć. Trzy opcje, wybierzcie sobie kombinację świeczek. Ja zaczynam od tej opcji. Zaczynam już, przechodzę od razu do rozkładu, tylko przypomnę, że to będzie oczywiście rozkład dla ogółu, więc nie może być dla każdego z Was, no nie może tak z Wami zarezonować w stu procentach, więc weźcie, jeśli jest to dla Was, to weźcie, jeśli nie, to no to nie, to nie może być i niczego na siłę nie bierzemy. Ja zaczynam od tej opcji. Dobrze. Przechodzę już, żeby nie przedłużać. Jakie są myśli, uczucia i zamiary dla tej grupy? Bardzo dużo myśli tutaj. Ta duszyczka o Was w głowie ma taki mętlik, takie zagubienie. Tak naprawdę nie wiem, co z tym wszystkim zrobić, ale wy tak jakbyście wy mieli, nie wiem, albo brak kontaktu, albo takie mm, oddalenie się jakieś od siebie, jakieś takie schłodzenie tej e, znajomości. I to nie jest tak, że ten ktoś tak zupełnie się odciął i, i tak może takie wrażenie sprawiać, tak może to wyglądać z zewnątrz, ale to ten ktoś nie, mm, nie zapomniał o tobie. On, on myśli, on ma w głowie to, co się wydarzyło, tą całą sytuację, jak to wygląda pomiędzy wami, także to, to wszystko pamięta. On nie ma amnezji, nie utracił pamięci i to mm, jest tego wszystkiego świadom, aczkolwiek taki jakiś ma zamęt, takie jakieś rozbieganie myśli, takie e, jakieś rozkojarzenie, taką nieumiejętność koncentracji i em, jakby poderwania się do jakiegoś lotu, do e, jakiegoś działania w tej e, sytuacji, bo tutaj jakby się namnożyło czegoś i, mm, i to jest e, jakby za dużo, za dużo tutaj się wkrada innych bodźców, innych energii, tutaj jest jakieś takie mm, dojście energii trzecich i stąd też jest taka reakcja w jego uczuciach, gdzie on to po prostu odchorowuje tą całą sytuację. Odcinam się świadomie, staram się utrzymywać jakby już ten dystans może, do którego podjąłem decyzję, wykonałem tutaj ruch, oddalam się, próbuję to wszystko jakby ogarnąć tak z racji głowy, Nie chcę tutaj dopuszczać do głosu ani moich emocji, w ogóle tutaj serca, no nie. Serce musi się wyleczyć, tak sobie myśli i czuje ten ktoś, musi się, musi sobie poradzić z tą sytuacją, bo ona jest bardzo trudna. Też jest takim wyzwaniem, to też dla tej osoby jest takie <clears throat> nie, niełatwe, bo e, muszę również zacisnąć zęby, muszę przejść przez to wszystko w pozycji pionowej, wyprostowany, z jakąś em, głową do góry, ale to jest takie ubranie e, w taką szatkę po prostu, szatka taka, jak to ma wyglądać, no bo chodzi o to, jak to wygląda z zewnątrz, jak jestem postrzegany, jakie robię wrażenie, a jemu tutaj zależy, żeby dobrze wyglądało bardziej z zewnątrz niż tak naprawdę wsłuchanie się w siebie, niż posłuchanie swoich e, odczuć, swoich emocji, jakby tego nie chcę robić, nie mogę, nie dopuszczam, bo e, no bo to jakby jest, nie jest to pożądane w obecnej mm, sytuacji, jaką mamy. Ja muszę też się po tym wszystkim pozbierać, jestem rozklejony, jestem zmęczony. To również mnie e, bardzo dużo kosztowało i mnie tak obciążyło. I wiem, zdaję sobie sprawę, że przede mną jest jakieś wyzwanie, jakiś ruch, że ja tutaj powinienem wykonać jakieś działanie i być może w najbliższym czasie zdobędę się na jakiś gest względem ciebie, ale nie wiem jeszcze, jak mam to zrobić i co mam zrobić. Mam wielki dylemat z tobą, bo tak, tak naprawdę to pomimo tego, że tu jest jakieś takie wychłodzenie, takie, takie sparaliżowanie, jest jakaś taka, taka niemoc, takie struchlenie, dosłownie wprowadziłem jakąś martwotę pomiędzy nas, ale tutaj zadziewają się pewne rzeczy równolegle. To nie jest tak, że to wszystko zostało odcięte, zakopane i tego nie ma. A są energie, które cały czas żyją, one, one krążą, one dają o sobie znać, ja je czuję, ja mam tego wszystkiego świadomość, aczkolwiek um, jakby to um, tak wymaga tego sytuacja, wymaga tego ten czas, aby to w ten sposób przez jakiś czas jeszcze pociągnąć, aby się to w takich właśnie warunkach jeszcze pobyło i tak się potoczyło, bo taki tutaj ta osoba jest naprawdę rozbita i chciałaby coś zrobić, bo, bo wie, że tutaj naprawdę to, to zależy ode mnie, zależy co, jak to dalej będzie, ale nie umiem zareagować, nie wiem, co jest lepsze, więc najlepiej zrobię Jak się tak z tym zamknę w sobie, e, nie powiem tobie, <clears throat> odetnę od ciebie, pomilczę, ale on, on wie coś, co u ciebie się dzieje, on chce wiedzieć, on się stara dowiedzieć, on gdzieś tam na ciebie może patrzeć, także może macie jakieś wspólne osoby, mm, znajome. Tak, także naprawdę tutaj mętlik w głowie i takie mm, kontrolowanie siebie, powstrzymywanie siebie, żeby nie, mm, nie zrobić niczego nieodpowiedzialnego w tej sytuacji, bo ja muszę tutaj e, już jakby być taki powściągliwy, taki zachowawczy, bo, bo taka sytuacja ode mnie tego wymaga. Cały czas stoję przed takim wewnętrznym dylematem, co z tym wszystkim mam zrobić, co ja mam z tą zrobić? No, takie jest tutaj pytanie dla tej grupy i on nadal nie wie, co ma zrobić, więc najlepsze, co robi, to zostawia to w tym czasie jakimś najbliższym, w takich warunkach jakiegoś takiego zmrożenia, może to jest jakaś, nie wiem, jakaś taka, nie wiem, albo hibernacja, albo coś, bo takie uśpienie, takie jakieś zatrzymanie, zastygnięcie, tak jakby wyczerpanie było po obu stronach i, i głowa, która w tym wszystkim nie wie, jak to do tego podejść, więc wyłącza emocje, nie pozwala im w ogóle tutaj decydować ani na chłodno, z zaciśniętymi zębami, jakby trzymajmy się z dala, coś takiego. No dobrze, teraz będzie druga grupa. Dlaczego ta osoba myśli, że to wcale nie jest koniec? Myśli, że tutaj się jeszcze coś wydarzy, że albo dacie szansę tej relacji, albo dacie jemu szansę, że tutaj jeszcze będzie zupełna odmiana losu, totalne zaskoczenie, że jeszcze będzie fajnie, że to się wszystko odwróci, że, że jakiś, no ten bieg wydarzeń, zdarzeń, to się wszystko jakoś potoczy, no tak lepiej, korzystniej dla nas, że damy jeszcze tutaj jakieś nasze mm, energie sobie wzajemnie, że urodzimy się od nowa, że sobie rozpoczniemy jakiś nowy etap. Tak jakby ten ktoś mm, nie wierzył, nie tracił nadziei, miał wręcz nawet, powiedziałabym, taką e, siłę w głowie, wiarę, ten natłok tych myśli, że to wszystko jest jeszcze możliwe. Nie ma rzeczy niemożliwych, tak ten ktoś myśli. To się jeszcze może tak rozbujać, tak rozkręcić, że my jeszcze dojdziemy do jakiejś fajnej relacji, że ja tutaj zrobię z tobą jeszcze coś fajnego. Takie ma myśli, że przyjdą wydarzenia, których się nie spodziewamy, że my jesteśmy jakąś relacją, nie wiem, losową. Tutaj proszę bardzo, od wszechświata duszyczki się spotkały i to musi być jeszcze coś, musi być jakieś nowe życie, nowy etap pomiędzy nami. Bardzo jest zmieszany, jeśli chodzi o uczucia, ponieważ w tych uczuciach jest takie mm, On ma niesamowitą e, taką fascynację tobą, ten ktoś, e, tak cię postrzega, no, na takim piedestale, w takich barwach e, bardzo pięknych, na najwyższej półce i mm, jakby trochę go to przerasta, on się boi tych uczuć. E, jest w tym wszystkim jakiś taki trochę zagubiony, bo tak jak mm, te okoliczności, życiowa sytuacja, w której się obecnie znajdujecie, ona em, jakby jest w sprzeczności w tym, co ja myślę, co ja czuję i jakby ja też się trochę obawiam tych uczuć i nie czu, no taki jestem mm, zagubiony, bo wydaje mi się, że czuję za dużo, że, że to ja tak naprawdę za mm, mocno się zaangażowałem, że jestem taki zatracony w tą relację, wręcz w ciebie patrzę jak w jakiś obraz, jak w jakieś słońce i, i gubię się w tym i wiem, że mm, powinienem w, w pewnych kwestiach inaczej się zachować, powinienem zmienić swoje, swoje podejście do, do naszego tematu, ale to, mm, to może będę próbował e, robić, albo jakbym, jakbym ja musiał coś zmienić, czuję, że powinienem coś zmienić w swoim życiu po to, aby nadać mu nowy sens, aby móc iść nową drogą, aby pozwolić tej naszej miłości, naszej relacji, aby mogła ona się urodzić, aby tutaj mogło być to szczęście, ta obfitość, o której ja myślę. Myślę i czuję. Bardzo tutaj jest ta wiara w Was, to takie, ten taki, no jest szacunek do tej relacji, jest nadanie jej takiej rangi bardzo, bardzo wysokiej, takiej jakiejś osoby, relacji najważniejszej dotychczas w jego życiu. Ale tutaj dziwnie, musicie uważać na tą osobę, bo ona niby no jest taka mm, zapatrzona, oddana w jakimś tym, ale jest również tutaj jest jakieś zagubienie i on się mógłby w tym wszystkim jakoś pomotać, zakręcić, bo mm, nie do końca mm, zrobić coś jak należy. Jest taka jakaś nieszczerość, jest takie trochę przemycenie czegoś, niedomówienie. Jeśli chodzi o jego postawę w stosunku do ciebie, o jego ruchy, działania na najbliższy czas, to takie są um, takie chaotyczne, takie niepewne, jakby mówi jedno, robi drugie, nie mówi tego, co, e, co tak naprawdę czuje, robi coś innego niż powiedział i to w ogóle jest sprzeczne, okłamał mnie z czymś tam, tu się nie zachowywał, nie zachował tak jak należy, tak jakby mm, on chciałby, czuje wszystko bardzo fajnie, ale nie potrafi tego przełożyć na działania względem Was, względem Ciebie.
I tutaj może powstać trochę taki chaos, e, takie, taki konflikt. Możesz poczuć, że tak się to tak pod nogami wam coś rozpada, narusza, że nie mogę tak liczyć na ciebie, że to, to się nie klei, to się coś kupy tutaj nie trzyma. No takie, taka destabilizacja, może być takie, taki bałagan jakiś w działaniu, taki zupełnie coś innego niż ja tak naprawdę mam w sobie, niż ja to, co noszę w sobie odnośnie nas, odnośnie ciebie. Nie umiem tego teraz zmaterializować, przełożyć na życie, tylko w ogóle jak zachowuję się jak jakiś, no nie wiem, nieodpowiedzialny, zagubiony, jakiś taki mm, nieszczery, nie wiedzący sam co robi, coś takiego głupiego mógłby zrobić, coś, co by wam się nie podobało, albo zupełnie coś innego niż to, co obiecał, albo czego się spodziewaliście. Dobrze, wystarczy. I ostatnia grupa. Dla tej grupy, jakie tutaj są myśli, uczucia i zamiary? Ojejku, no tutaj to jest jedna myśl. Tu jest bardzo dużo uczuć, bardzo dużo miłości. Tu jest zakochanie, podkochanie, tu jest jakaś taka para, jakby byście oboje, nie wiem, byli tak w siebie e, mocno mm, zatopieni emocjonalnie, bardzo, bardzo. Jaki ja mam dylemat w głowie z tobą, bardzo myśli. Ja się zastanawiam, czy ja mam ci powiedzieć, co ja czuję, a ty wiesz, ile ja mam tutaj uczuć, wiesz, ile ja mam ciebie w sercu, co ja mam w sercu, jakie ja mam pełne serce. Ja mam wielki dylemat z tym, co zrobić z nami, z tobą, czy wyruszyć do ciebie, czy wyznać ci uczucie, czy mm, oświadczyć ci tutaj coś, czy wypełnić tą naszą przestrzeń, tą emocją, którą noszę w sobie. Jestem taki, taki wyciszony, taki zagubiony, taki trochę tutaj nieśmiały, ale myślę, że powinienem wziąć się w garść i wreszcie coś wyznać, coś zrobić, coś zmanifestować, powiedzieć, wyruszyć, bo to się nam należy. Bardzo myśli o uczuciach, o jakichś, nie wiem, o, o, o takim o zadeklarowaniu się, o związku, o relacji, takim no, oficjalnym powiedzeniu czegoś z tobą, wzięciu cię za rękę. I w uczuciach ma podobne rzeczy. On naprawdę, tutaj jest wielkie oddanie. Tu jest takie serducho pełne, tu jest całe mnóstwo emocji, ale tak bardzo nie mam odwagi, tak się z tym bujam, tak się z tym męczę, tak coś odciągam, cały czas w czasie przekładam, taki się, tak się boję, boję się powiedzieć, ja się boję zaryzykować. Ja o tym myślę, myślę o tym, co czuję, bo ja czuję do ciebie coś głębokiego. Nie chcę się do tego przyznać, może wstydzę się, krępuję się, boję się narazić, Boję się jakby odważnie jakoś tak zachować, żebym był nie, mm, nieodebrany jako taki jakiś lekkomyślny albo no nie wiem, z jakiegoś powodu tak się zatrzymuję, tak się kulę, gdzieś tam się chowam po kątach, nie mówię. Ale może przyjść dzień, że ja po prostu wszystko to z siebie puszczę i powiem, zrobię coś, zrzucę z nas siebie, e, po prostu najbardziej z siebie, bo mnie to wszystko ciąży. E, te wszystkie moje przeżycia, e, moje myśli, moje emocje, uczucia, to jest dla mnie trudne. W takiej sytuacji, w jakiej my się znajdujemy, to jest dla mnie trudne. To jest takim dodatkowym ciężarem, jakimś natłokiem myśli. Ja się tym przejmuję, ja to wszystko przetrawiam, ja to wszystko noszę w sobie każdego dnia i w pewnym momencie ja pękam. Ja po prostu chcę to wypuścić z siebie. Chcę zmienić tą sytuację i wtedy możecie się spodziewać wszystkiego, że on po prostu tak by chciał to wszystko z siebie, no, wypuścić, żeby tak popłynąć, żeby powiedzieć, żeby mu się zrobiło lżej, żeby sytuacja pomiędzy wami była lżejsza, atmosfera i ta energia, żeby tutaj była jakaś ulga, jakiś taki spokój, bo, mm, bo ja się w tym wszystkim po prostu źle czuję, dużo sobie nabrałem, dużo mam na głowie, w głowie i mnie to jakby blokuje. Ja to dźwigam i to mnie jakby też tak paraliżuje, no ale ja nie chcę już tego paraliżu. Ja chcę się tutaj uwolnić, czy poczuć taką swobodę, spojrzeć twarzą w twarz temu wszystkiemu i zmienić tą sytuację, przełamać ją bardzo silnie. Może być taki moment, że ta osoba po prostu powie: nie, dosyć już, dosyć tego takiego skrywania, przeżywania, bujania, muszę z tym coś zrobić. I po prostu wstanie, weźmie się i coś zrobi. Coś zrobi, żeby tą sytuację odblokować, żeby ją wyluzować, żeby, żeby po prostu było jakoś tak naturalnie i tak, żeby, mnie, żeby to we mnie tak nie siedziało, żeby to we mnie tak nie rosło, nie puchło, nie, bo ja to noszę, noszę, rośnie, gromadzi się, kumuluje się więcej i więcej te emocje, emocje, a ja tym tak sobie chciał jakby mm, to powietrze, żeby ze mnie zeszło. No i może być taki ruch, który miałby za zadanie spo- spowodować, że on się poczuje lżej, spokojniej i jakoś tak jakby wam obojgu miało to się trochę tak rozejść po kościach, ulżyć wam tego myślenia, tego takiego, tej świadomości. Bo wy oboje macie świadomość tej sytuacji, jaka ona jest i dla was obojga ona nie jest łatwa i tutaj jakby zrobię coś, zrobię coś, choćby nie wiem co, bo już nie mogę. Oj, taki może być dzień, taka chwila, że coś zrobi, żeby po prostu to jakoś odmienić, nadać temu pewną lekkość, większą jasność, jakiś przewrót. Dobrze, dziękuję za uwagę i do usłyszenia.